Cześć! Mówiłem przy okazji wcześniejszych filmów o znaleziskach piwniczych. Przyniosłem wtedy m.in. stare gazety. Wśród automotorsportów było kilka innych gazet oraz trochę prospektów, m.in. z Polonezem Caro, który już pokazałem. Pozostałe, które nie dotyczyły naszej rodzimej motoryzacji, również chcę pokazać. Maszyna losująca postanowiła, że jako pierwszy pojawi się prospekt Mazdy. Był sobie w naszym kraju taki piękny okres, że aby zdobyć podobne materiały, trzeba było pisać do dobrych ludzi za granicą, a w zasadzie do firm i liczyć, że łaskawie takie materiały podeślą. Oczywiście swoje mógł zrobić też wyjazd za granicę i rodzina lub znajomi tam mieszkający. Ten prospekt pochodzi już co prawda z początku lat 90., więc już z granicy czasu, gdy takie materiały były u nas wielkim rarytasem, ale chyba jeszcze spokojnie się łapał wtedy na rarytas. Jeśli dobrze pamiętam, to dla mnie takim czymś był. Chyba można spokojnie powiedzieć, że po latach znowu się nim w jakimś stopniu staje. Oczywiście wiążą się z tym zupełnie różne odczucia. Te dawne przywołuje m.in. zapach prospektu, który mimo upływu tylu lat wciąż lekko czuć. Ale takie rzeczy to trzeba już pamiętać, ich wytłumaczenie jest raczej niemożliwe. A jak ten konkretny egzemplarz trafił do Polski? Tego nie wiem. Do mnie trafił od kolegi z klasy, właśnie gdzieś na początku lat 90. wraz ze starymi numerami motoru, które niestety wyparowały. To tak tytułem opisu ogólnego do tych kilku materiałów, które posiadam. Teraz zobaczymy sobie, co mamy w środku tego. Co ja w nim widzę po tylu latach? Zapewne ma to również związek z moim wiekiem, ale ja tu widzę m.in. pewną wizualną granicę epok. Nie tylko w sensie stylu lat 80. i 90., ale też w sensie motoryzacji starej i współczesnej. Przykładowo, gdy patrzę na tę Mazdę 121, to widzę pozaokrąglane, współczesne auto. Oczywiście zaraz łapię się na tym, że jeśli chodzi o produkcję, to takie auta w zasadzie wyginęły, stąd właśnie wspomnienie o moim wieku. Z drugiej strony aut tego typu jeszcze sporo się widzi na drogach, więc myślę, że i sporo młodsze ode mnie osoby też mogą mieć przynajmniej podobne odczucia. Wnętrze tej Mazdy też nie jest dla mnie czymś przedpotopowym. Mazda 323, tutaj już więcej lat 80. niż w 121, chociaż i lata 90. oczywiście obecne.
Jednak wersja ze zdjęcia numer 7 to w latach 90., a także pewnie i późniejszych, to było coś. Na pewno wiele osób chciało ją mieć i zwracało się na nią uwagę. Auto przynajmniej w niektórych wersjach na pewno ładne i mogące już obecnie robić za klasyka. Mazda 626. Tutaj też ta granica lat 80. i 90. widoczna. To zdjęcie główne robione z tyłu chyba trochę przekłamuje. Na nim samochód wydaje się nowocześniejszy z wyglądu. Pamiętam, że Mazdę 626 na przełomie lat 80. i 90. miał mój wujek mieszkający na Pomorzu Zachodnim i pamiętam też, że za tylnym kloszem do niej jechał specjalnie na Górny Śląsk. Nie pamiętam natomiast, która to była wersja tej Mazdy. Żadna wcześniejsza na pewno by mnie nie zdziwiła. Patrząc na tę Mazdę 929, zauważę, że ogólnie widać, że do tych zdjęć zdecydowanie się ktoś przyłożył. Odpowiednie tło, ujęcia, wersje, kolor. Gorzej niż w rzeczywistości te samochody na pewno na nich nie wyglądają. Klasyczne linie tej Mazdy, przynajmniej w takim zestawie, mogą się podobać. Widzę tu trochę Audi, trochę Saaba.
Podoba mi się też pulpit. Tutaj trochę zabawek. Szczególnie w oczy rzucają się oczywiście kabriolety. Obydwa to klasyki. Przy MX-5 odczucia podobne jak przy 121, chociaż nie można powiedzieć, że nie widać upływu czasu. Jednak i w dzisiejszych czasach jest to na pewno ładna zabawka. RX-7 ma linie bardziej klasyczne, ale i takie też niekoniecznie się starzeją. Dopiero następna generacja się zaokrągliła. Obie mi się podobają. Z tych widocznych na zdjęciu, chyba te bardziej klasyczne i agresywne linie RX-7 bardziej do mnie przemawiają. Czyli to Porsche 924 i 944 wcale nie było takie brzydkie. Tu jeszcze ogólne i szczególne pochodzenie prospektu. I to już wszystko. Pozostałe prospekty też się pojawią, nawet jak nikt nie będzie chciał. Dzięki za oglądanie, subskrypcję i takie tam. Dzięki za wsparcie. I za ewentualne wsparcie. Cześć, do następnego.